Witam Was serdecznie kolejnego dnia. Właśnie jestem w drodze na stację benzynową oraz do bankomatu, ponieważ dzisiaj postanowiliśmy, że podjedziemy sobie do miejscowości Kowary, chyba nie pomyliłem nazwy, gdzie znajduje się park miniatur zabytków z Dolnego Śląska. Dzisiejszą sobotę spędzimy na wycieczce, jest to ostatni weekend wakacji. Ja od poniedziałku wracam do pracy i w ten oto sposób tą piękną pogodę wykorzystamy i spędzimy czas wspólnie. Robiąc sobie wycieczkę. Ja jeszcze tam nigdy nie byłem, moja żona też, dzieciaki tym bardziej, więc z miłą chęcią podjedziemy i zobaczymy, czy warto, co jest i tak dalej, i tak dalej. Patrzyłem się na internecie, cena jak za park miniatur w Niechorzy, ale ponoć eksponatów jest więcej. Pytałem się po rodzinie, mówią, że warto. No to jak warto, spróbujemy, sprawdzimy sami, jedziemy. A w sumie ja jadę na razie na stację benzynową, a tylko zatrzymałem się tutaj na chwilkę, aby nagrać początek tego vloga. Dobra, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy już w parku miniatur. Powiem wam szczerze, że kiepskie oznakowanie, jeżeli chodzi o parkingi, bo tu jeszcze jeden ogromny parking został, a ja tak naprawdę szukałem miejsca na tym parkingu utwardzanym, a tu jeszcze zobaczcie, ile miejsca zostało. To całe pole to jest parking. No ale tak czy owak znaleźliśmy też miejsce w dobrym, czy znaleźliśmy też dobre miejsce wbrew pozorom i tak dalej, i tak dalej. Więc rodzinka już poszła w kierunku parku miniatur i ja udaję się za nimi. Powiem wam, że trasa mega fajna, uwielbiam jeździć po górach. Uwielbiam jeździć po górach, ale nie w zimie. <laughs> Ale nie w zimie, więc ja jestem spełniony dzisiejszą drogą. Autko zaparkowane. Jeszcze tylko sprawdzę, czy to zamknąłem. Ok. I możemy iść do parku.
Powiem szczerze, że patrząc się na to, co było w Niechorzy, to tutaj mamy bardzo malutki ten teren tu jest. Ale jest normalnie miniaturka koło miniatury. Miniatura koło miniatury jest, ale już widać, że niektóre miniatury zostały, jak to się mówi, nadszarpnięte przez czas. Bo już nie są aż tak żywe kolory. Widać wodę w środku, <laughs> za szybą wystającą jakaś woda, nie woda. Fajne jest to, że w większości miniatur są po prostu jakieś figurki ludzi, ale z tego co zauważyłem, to już się te figurki powtarzają między miniaturkami. Tak, między nimi się powtarzają. Czyli te same miniaturki są, te same figurki ludzi są w różnych miniaturach, ale piękny pałac. Co to za pałac? Zamek Czocha. No tak mi się wydawało. Byliśmy tam. Byliśmy w zamku Czocha. I wbrew pozorom jest bardzo mało ludzi. Myślałem, że będzie więcej ludzi tutaj. A nie jest aż tak dużo, jakbym się mogłoby być, jakbym się spodziewał. Przez chwilę mój gimbal zgłupiał. <laughs> Dobra, idziemy do Zamku Książa. Zamek Książy. Jest i on. Mogliby trawę skosić, że tak powiem. Jest miniaturka. Miniaturka Zamku Książ. Proszę nie siadać. Ale widać, że to jest też chyba jedna z pierwszych miniatur, bo już też lekko, lekko ząb czasu ją chwycił.
Ale ładna jest. O, tutaj jeszcze jest pociąg, ale nie jeździ. Może dopiero będzie wpuszczał go w momencie, kiedy przyjdzie tutaj przewodnik. Patrzcie. A nie, jedzie pociąg. Ale mega. Powiem wam, że niezła zabawa, jeszcze raz gdy złapać. Dobra, idę po rodzinkę. Idę szukać rodzinkę. Bo jednak zaś zachodziłem się samemu. Kurczę, zaczął mi się coraz bardziej podobać. Na początku jak wszedłem, powiem wam, że tak miałem niepewną minkę. Ale teraz tak sobie chodzę. Ten pociąg jest mega. Na razie najlepszy. Jestem ciekaw, jak Śnieżka wygląda. Uwaga, uwaga, właśnie zdobyłem Śnieżkę. Już nie muszę iść. <laughs> Jestem pod schroniskiem. Tylko taki coś taki duży jestem. Ale Śnieżka zdobyta. Dobra, chwila przerwy. Chwila przerwy w zwiedzaniu. Będzie jakaś kawka, lody. Poszliśmy pierw z panem, przewodnikiem, wokół parku, potem z panią. A teraz odpoczniemy sobie. Jest naprawdę fajnie, fajna pogoda jest. Wbrew pozorom jest mało ludzi. Mimo że na parkingu było bardzo dużo samochodów, ale wydaje mi się, że część ludzi poszło na Jakieś tutaj dmuchańce są, jakiś taki park zabawy. To się nazywa Pałacowa Bawialnia? Coś takiego. Z tego co tak widzę z daleka napis. Czekam na żonę, jakąś kawkę wypijemy i mały chill out na wycieczce. Tam jest żółwik i żaba. Słuchajcie, my już się powoli będziemy zbierali i będziemy szli dalej na wycieczkę, dalej po Kowarach, gdzieś w okolice. Tutaj jest naprawdę mega, więc tak trzeba, każdemu polecamy tutaj wpaść przynajmniej raz w życiu. Jesteśmy już w samochodzie i czekamy, bo żona poszła zobaczyć jeszcze jedno miejsce. W Kowarach byliśmy na festynie sportowym i naprawdę mega impreza. Dmuchańce, pokazy samochodów, gratów. Widziałem kapitana na przykład. Widziałem kapitana z złomowisko.pl. Jest to taki jeden z, jak to powiedzieć, kurczę, nie z aktorów, uczestników projektu, tak, uczestnik projektów złomowisko.pl na Discovery.
Lala, lala, lala.
Były też samochody właśnie, które będą występowały w rajdzie wraków i odpalili jeden naprawdę, jak silnik ryknął, to ryknął. A przy okazji były jeszcze pokazy samochodów RC, ale spalinowych. Też naprawdę mega, mega kozackie maszyny. Niezłe ewolucje, aż się chyba napaliłem, żeby taką sobie spalinówkę kiedyś może zrobić. Tak, też się napaliłeś? Syn też się napalił, żeby coś takiego zrobić.
Ja też byłam.
Też się napaliłaś? Dobra, zobaczymy, może nam się uda, ale to jak to się mówi, kupę kasy ten sprzęt kosztuje, ale zobaczymy, może się nam kiedyś uda.
Super.
Dobra, to co, czekamy dalej.
Idzie mamę.
Mama nas zgubiła nas, nie widzi nas.
Widzi.
Obrócimy w kierunku, jak myślisz?
Tak.
Nie widzi nas, zadzwoni. Dobra, odbieram telefon. Suniemy z córą w górę do kopalni uranu. Z synem żona poszła troszkę szybciej, a my powolutku będziemy się ślimaczyć za nimi, bo my raczej do środka nie wejdziemy, bo też mała jest zbyt mała. Trochę taki parking leśny, ale na parkingu 6 aut jest. Teraz siódme dojeżdża i ósme. <laughs> Ale jeszcze dojeżdżają, więc miejmy nadzieję, że autu nic nie będzie, jakie tutaj zostawiliśmy. O, już widzimy. Kopalnia Podgórze. Skręt. Niby od tego parkingu jest 100 metrów. I chyba tak jest. Dobra, słuchajcie, my się powoli zbieramy do domu. Żona z synem wyszli z kopalni. Mówili, że było mega, aż żałuję, że mnie tam nie było. Ale coś z córką musiał zostać, tym bardziej, że nasza córka bałaby się strasznie pewnie w środku. Poza tym było cholernie zimno. Jak żona dotknęła mnie po wyjściu, to miała lodowate ręce. Dobra, też tak z widokiem na napis. Złapie mnie jakoś, tak? Czekajcie. Dobra, i tak, nie wiem, czy będzie widać. Kopalnia Podgórze. Nie wiem, czy kamera to złapie, ale chyba nie. Chyba napisy z tej kamery są na odwrót <laughs> w tym momencie. Dobra, lecę. Lecę do rodziny, bo jeszcze są zdjęcie tutaj jedno. A wiecie, kiedy było tak zimno, jak wszedłem? Tutaj jest chyba wentylacja. No, słuchajcie, aż para leci. Tam jest tunel wentylacyjny i aż para wylatuje. Czyli powietrze tu jest cieplejsze niż tam. Dobra, lecę. Dobra, jesteśmy już w Świdnicy, dojechaliśmy bezpiecznie. Godzina 19:20. No troszkę nam czasu zleciało, zanim żona wyszła z tej kopalni, zanim dojechaliśmy. No troszkę kilometrów też było, ponad 60 parę, ale jesteśmy już w Świdnicy. Teraz żona poszła na krótkie zakupy, ma ochotę straszną kukurydzę, więc jakąś kukurydzę weźmie i jakieś 2-3 bułki na jutro, na niedzielę. A jutro planujemy udać się znowu na wycieczkę. Ale gdzie? Dowiecie się jutro. To tyle. Dzięki Wam serdeczne. Łapka w górę, komentarz, udostępnienie. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.